Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak dodać miniaturkę do filmu na YouTube. A więc zaczynajmy. Po pierwsze należy przejść na stronkę youtube.com i zalogować się na nasze konto. Kiedy już to zrobimy, klikamy w prawym górnym rogu w nasz awatar i następnie wybieramy YouTube Studio w wersji beta. Po przejściu do YouTube Studio, tutaj u góry należy kliknąć w tą oto ikonkę i następnie wybieramy Prześlij film w wersji beta. Jeśli chcesz dodać miniaturkę do filmu, który już masz wrzucony na swój kanał, pokażę, jak to zrobić w dalszej części tego filmiku. A póki co, tutaj należy przeciągnąć film, który chcemy wrzucić. Ja mam tutaj jeden przygotowany, także przeciągam go w to miejsce. W tym momencie jest on już wrzucany. No i teraz tak, żeby dodać własną miniaturkę, wystarczy tutaj kliknąć w tą oto opcję. Tutaj mamy miniatury, tu zostaną wygenerowane automatycznie z naszego filmiku, a tutaj w tym miejscu dodajemy własną, czyli klikamy i po kliknięciu należy znaleźć u nas na komputerze miniaturkę, którą chcemy dodać. Dajmy na to, ja wybiorę tą oto miniaturkę, wystarczy w nią kliknąć dwukrotnie. I już ta miniaturka zostaje dodana jako miniaturka naszego filmu. Następnie możemy oczywiście ustawić pozostałe ustawienia wedle uznania. No i kiedy filmik zostanie wrzucony, jak widać, ta miniaturka została już wybrana i ustawiona właśnie jako miniaturka naszego filmu. Klikamy gotowe. No i w tym momencie już ten filmik został dodany. Teraz, jak zmienić miniaturkę filmu, który już mamy wrzucony? Zrobię to może na tym filmiku, który właśnie wrzuciliśmy, czyli jak jesteśmy w YouTube Studio Beta, z menu z lewej strony wybieramy filmy i następnie klikamy na tytuł filmu, którego miniaturkę chcemy zmienić. W tym momencie tutaj na dole mamy właśnie miniaturki. Żeby zmienić istniejącą miniaturkę, klikamy tutaj i wybieramy zmień. W tym momencie ponownie otwiera nam się Explorer i możemy znaleźć na naszym komputerze naszą miniaturkę, którą chcemy użyć. Dajmy na to, ja wybiorę ten oto obrazek, klikam Open. No i jak widać, miniaturka mojego filmu została już zmieniona na nowy obrazek. Teraz wystarczy zapisać, klikając zapisz.
I w ten właśnie oto prosty sposób dodaliśmy własną miniaturkę do filmu na YouTube. Na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dzięki i do usłyszenia.